W takim, takim wolnym kłusie, na małym kółku, taki wypadek. Lekarze mówią, że obrażenia były tak, jakby samochód w niego uderzył. No i prawie się zgadza, bo koń ważył sześćset kilogramów. Gdyby upadł kilka centymetrów dalej, tylko kilka centymetrów, to już nie byłoby po co przyjeżdżać. Tak, karetka nie miałaby po co. Dobrze, że go do Śremu zabrali, bo ten szpital ma wśród koniarzy bardzo dobrą opinię. Eh, nie jednego już tam poskładali, to i Macieja poskładają. Na pewno, jestem przekonany. Tak, jak go znam, to na konia wsiądzie, jak tylko dojdzie do siebie. Możemy być pewni, że go zobaczymy na koniu jeszcze.
szesnastego czerwca dwa tysiące dziewiątego roku w śremskim szpitalu zmarł Maciej Frankiewicz. Stało się to wskutek upadku z konia. Maciej Frankiewicz był nie tylko wiceprezydentem Poznania, który odpowiadał za sprawy oświaty, kultury oraz sportu. Działał między innymi w Konfederacji Polski Niepodległej, Solidarności Walczącej oraz Partii Wolności. W stanie wojennym w ramach Solidarności z represjonowanymi sam zgłosił się do obozu internowania. Pasjonat sportu uprawiał pływanie, nurkowanie i spadochroniarstwo. Był miłośnikiem koni oraz tradycji jazdy polskiej, a także górskiej wspinaczki. Znajdował też czas na bieganie oraz aktywne kibicowanie Lechowi Poznań. Kto zwiedza cmentarz zasłużonych Wielkopolan, ten z pewnością zwrócił uwagę na charakterystyczną płytę przykrywającą grób Władysława Marcinkowskiego. Rzeźbiarza urodzonego szesnastego czerwca tysiąc osiemset pięćdziesiątego ósmego roku w Mieszkowie koło Jarocina, twórczością związanego z Poznaniem i Sowińcem. Naturalista wykonał wiele znanych dzieł, między innymi pomnik Juliusza Słowackiego w Parku Miłosławskim. W okresie międzywojennym dyrektorował Wielkopolskiemu Muzeum Wojska. Zmarł w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. Spoczął w pobliżu jednego ze swych dzieł, nagrobka Anieli Liszkowskiej. Milicja alarmuje. szesnastego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku ukazał się specjalny komunikat w mediach. Informowano w nim o zastraszającym wzroście liczby utonięć na terenie Wielkopolski. W związku z tym Komenda Wojewódzka M O wystosowała apel do ratowników W O P R oraz osób potrafiących dobrze pływać o organizowanie społecznych dyżurów tam, gdzie kąpieliska są niestrzeżone.
szesnastego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku w Ostrowie Wielkopolskim urodził się Bartłomiej Jaszka, jeden z filarów kadry polskich szczypiornistów. Zawodnik jest wychowankiem K P R Ostrovia, z którym zdobył Mistrzostwo Polski Juniorów. Obecnie gra w Niemczech w Bundeslidze. Warto dodać, że w tym samym mieście urodzili się także bracia Lijewscy, inne filary polskiej kadry piłkarzy ręcznych. szesnastego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku oficjalnym patronem koła został święty Bogumił. Gród już w tysiąc trzysta sześćdziesiątym drugim roku lokował Kazimierz Wielki. Odbywały się tutaj sejmiki szlachty wielkopolskiej. Poważnych zniszczeń doznał podczas potopu szwedzkiego. W czasie okupacji Niemcy urządzili w nim getto dla Żydów. Obecnie miasto jest siedzibą powiatu w województwie wielkopolskim.